Kożuchów to gmina położona w południowej części województwa lubuskiego i zachodniej powiatu nowosolskiego. Gminy tworzą miasto Kożuchów oraz dwadzieścia przyległych wsi. To wyjątkowo urokliwe miejsce, przez turystów często nazywane polskim Małym Carcassonne. Od dwa tysiące czternastego roku gmina kierowana jest przez kożuchowianina Pawła Jagaska.
Obejmując urząd burmistrza dziewięć lat temu, wiedziałem o tym, że gmina Kożuchów musi być zawsze przygotowana, żeby pozyskiwać środki unijne. A żeby je pozyskiwać, musieliśmy mieć pełny wachlarz dokumentacji, taki jak przede mną leżąca dokumentacja na obwodnicę.
Budowa obwodnicy jest obecnie jedną z najważniejszych potrzeb gminy. Droga pozwoli udrożnić ruch w mieście, a jej położenie wzdłuż strefy ekonomicznej ściągnie nowych inwestorów. Przez dziewięć ostatnich lat gmina wybudowała i wyremontowała wiele dróg, zarówno w mieście, jak i sołectwach.
W tamtym roku wyremontowaliśmy drogę do Kieszkowic, dwa lata temu drogę do Bulina.
Kluczowym znaczeniem dla komfortu mieszkańców i turystów jest odpowiednie oświetlenie dróg i ulic. Przez te dziewięć lat oświetlenia doczekało się kilka sołectw, w tym Stypułów. Nowe LEDowe lampy stanęły także na osiedlu Kolonia Zielonogórska.
Powstała wspólna komunikacja miejska razem z partnerami z różnych gmin powiatu nowosolskiego, która pozwoliła, że nasze dzieci bezpiecznie dojeżdżają do szkoły. W ostatnim czasie powstała Lubuska Dziewiątka.
Lubuska Dziewiątka chce zrealizować dwadzieścia osiem projektów w każdym obszarze i celu, a wśród nich budowa ciągu pieszo-rowerowego, odrestaurowanie zabytków, a nawet kilka ciekawych projektów dla uczniów szkół partnerskich. Partnerstwo ma do swojej dyspozycji ponad czternaście i pół miliona euro.
Odchodząc z urzędu burmistrza, pozostawiam po sobie już rozpoczęte inwestycje, a także zapisane w budżecie. Jestem przekonany, że one wszystkie zostaną zrealizowane.
Skwer przy ulicy Daszyńskiego to inwestycja wyczekiwana przez wielu mieszkańców gminy. Na placu staną ławki, huśtawki i leżaki. Będzie też zdrój wody pitnej. Będą drzewa, krzewy, byliny i trawy ozdobne. Renowacji poddany będzie także skwer przy ulicy Garbarskiej.
Dziewięć lat temu gmina zdecydowała się na udzielanie ciągłej dotacji na prace konserwatorskie i restauratorskie zabytków. Dzięki nim wyremontowanych zostało wiele kamienic, dachów i elewacji. Na najbliższej sesji kolejnych piętnaście wspólnot otrzyma takie wsparcie.
Rozpoczęliśmy też remonty w lapidarium. Kilka kaplic zostało wyremontowanych. W tym roku również dostaliśmy i pozyskaliśmy dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego. Nasze lapidarium to skarb Kożuchowa i zabytek na skalę nie tylko Polski, ale światowym.
Po wielu dyskusjach i licznych sprzeciwach na terenie Starego Miasta stanęły parkometry. Dziś dzięki nim kierowcy mają zapewnioną dostępność miejsc parkingowych, a tym przyczyniają się do zwiększenia płynności ruchu.
Na ostatniej sesji obniżyliśmy stawkę po konsultacjach społecznych, po rozmowach z mieszkańcami. Radni wraz ze mną doszliśmy do porozumienia i stawka została obniżona do pięćdziesięciu groszy za pół godziny.
Zmiany dokonują się także w sołectwach. W lipcu ubiegłego roku gmina podpisała umowę z Ministerstwem Sportu i Turystyki na budowę bardzo wyczekiwanego boiska wielofunkcyjnego przy szkole podstawowej w Mirocinie Dolnym. Zakupione zostanie podstawowe wyposażenie sportowe oraz mobilna strzelnica laserowa na cztery stanowiska.
To się udało, dokumentację mamy, przetarg jest ogłoszony. Mam nadzieję, że ta inwestycja zostanie zrealizowana.
W Książu Śląskim rozpoczęła się budowa budynku Sali Wiejskiej, Centrum Kultury. Świetlica ma służyć mieszkańcom, którzy będą mieli gdzie spędzać czas na zajęciach integracyjnych, warsztatach organizowanych przez sołectwo oraz koło gospodyń wiejskich Książanki.
Drodzy mieszkańcy, przyjaciele, znajomi, których spotykałem na swojej drodze przez dziewięć lat, chciałem Wam jeszcze raz serdecznie podziękować. Zostawiam wiele planów do zrealizowania i mam nadzieję, że nowa pani burmistrz je wszystkie zrealizuje. Żegnam Was, ale zostaję w Kożuchowie i będę dalej działał na rzecz naszego miasta i nas wszystkich mieszkańców.